Cześć, tu Edyta z bloga Mój Kawałek Podłogi i dzisiaj przychodzę do Ciebie z przepisem na babeczki z waniliowym kremem i świeżymi owocami. Babeczki te cieszą się ogromną popularnością nie tylko wśród dorosłych, którzy zwracają uwagę na to, co jedzą i chcą się zdrowo odżywiać, ale również wśród dzieci. Wszystko to za sprawą specyficznego wyglądu tych babeczek, który dzieciom z bujną wyobraźnią przypominają takie stworki, ze względu na to, że borówki wyglądają jak oczy, a kawałki truskawek jak usta bądź też zęby. Dlatego dzieci bardzo chętnie sięgają po ten deser, a dla mam jest to duży plus ze względu na to, że jest on naprawdę bardzo prosty w przygotowaniu. Do przygotowania tych babeczek z waniliowym kremem na około 15 sztuk potrzebnych będzie 200 g mąki pełnoziarnistej, 10 łyżek oleju kokosowego w stałej formie, 1/3 szklanki zimnej wody i 2 łyżki dowolnego słodzidła. Jeżeli chodzi o krem, to potrzebne będzie 1 i 1/3 szklanki dowolnego mleka, 1 łyżeczka cukru waniliowego lub połowa ziaren z laski wanilii, 5 łyżek słodzidła, 2 łyżki soku z cytryny, 2 łyżki mąki ziemniaczanej oraz dowolne owoce do ozdoby. Do tego deseru bardzo serdecznie polecam borówki, truskawki, maliny, winogrona, jagody i wszelkie owoce, które są dostępne sezonowo w tej porze roku. Składniki, jak już wspominałam, wystarczą na około 15 sztuk takich babeczek. Są one dość małej średnicy. Szczerze mówiąc, nie pamiętam dokładnie jej dokładnych wymiarów. Natomiast są to takie standardowe foremki do mini tartaletek, mini babeczek. Jeżeli chodzi o przygotowanie samego ciasta, to jest to klasyczne ciasto kruche w wersji wegańskiej. Jeżeli na przykład nie masz pod ręką oleju kokosowego, to możesz zamienić go na roślinną margarynę lub inny odpowiednik wegańskiego masła. Przygotowanie jest naprawdę bardzo proste. Zaczniemy od wymieszania wszystkich składników na spód do babeczek, czyli mieszamy mąkę pełnoziarnistą, olej kokosowy, koniecznie w stałej formie, koniecznie zimną wodę i słodzidło. Najlepiej jest zrobić to, jak robiły to mamy w przypadku robienia pierogów, czyli wysypujemy mąkę na blat, a następnie robimy taki dołek, do niego dodajemy olej kokosowy w stałej formie, zimną wodę i słodzidło. Ważne jest, żeby ciasto miało jak najkrótszy kontakt z ciepłymi dłońmi, dlatego też najlepiej na początku posiekać roślinną margarynę bądź też olej kokosowy i częściowo nożem przemieszać ją z mąką. Gdy masa na ciasto będzie już stosunkowo przemieszana i zacznie się kleić, to możemy ją wziąć do dłoni i uformować do końca dłońmi. Natomiast tak jak mówię, pamiętajmy o tym, żeby ten kontakt z ciepłymi dłońmi był jak najkrótszy.
Gdy ciasto będzie gotowe, formujemy z niego taką dużą kulkę, owijamy folią aluminiową i wkładamy do lodówki. W międzyczasie nastawiamy piekarnik na temperaturę 180 stopni, grzanie na górę i na dół. Jeżeli masz podzielną uwagę, to możesz w tym czasie przygotować krem. Będzie to typowy domowy budyń, który jest zaskakująco prosty w przygotowaniu. Do tego potrzebujemy jednej szklanki mleka, którą podgrzewamy, dodajemy do niej cukier waniliowy, słodzidło i sok z cytryny. W pozostałej części mleka, czyli w tej 1/3 szklanki, rozrabiamy mąkę ziemniaczaną. Gdy mąka już wymiesza się z mlekiem, to dodajemy tą mieszaninę do gorącego mleka, dokładnie tak jak w przypadku budyniu, i całość mieszamy cały czas gotując na niewielkim ogniu, aż krem zgęstnieje i się zagotuje. Czyli po prostu jak zobaczymy bąbelki, no to wyłączamy i odstawiamy na bok, żeby troszeczkę ostygło. Następnie wyciągamy kruche ciasto, przekładamy je na spody foremek, zostawiając w środku takie delikatne wgłębienie, w które później włożymy krem. Jeżeli już złożyłaś całe ciasto i wszystkie tartaletki są zapełnione ciastem, to włóż to wszystko do piekarnika i te spody piecz przez około 15 do 20 minut, aż się zarumienią. Gdy już będą upieczone, wyciągnij je z piekarnika i zostaw do ostygnięcia. Gdy już będą schłodzone w temperaturze pokojowej, wyłóż na nie krem mniej więcej po jednej łyżeczce na każdą z babeczek. Od razu włóż również pokrojone świeże owoce i całość włóż jeszcze do lodówki na parę minut. Jeżeli chodzi o wybór owoców, to pamiętaj o tym, żeby w zależności od tego, na które owoce zdecydujesz się, odpowiednio dobrać słodkość kremu. Czyli im słodsze owoce, tym mniej słodki krem. W tym przepisie wykorzystałam budyń waniliowy domowej roboty, lecz oczywiście możesz zamienić go na inny dowolny smak. Wiem, że tutaj świetnie sprawdzi również się taki krem kokosowy, zrobiony na bazie mleka kokosowego lub też mleczka kokosowego takiego z puszki, gdzie dodając odrobinę tej tłustej części spowodujesz, że masa będzie jeszcze bardziej kremowa. Jeżeli chodzi o foremki, które wykorzystałam w tym przepisie, to są takie najzwyklejsze foremki metalowe, specjalne do mini tartaletek lub takich małych babeczek. Nie pamiętam już dokładnie, gdzie kupiłam moje, natomiast z tego co pamiętam, to są one dostępne w praktycznie każdym markecie, czy też takich sklepach z produktami do domu, na przykład w Pepco. Pakowane one są zazwyczaj po 10 bądź też 12 sztuk, w zależności od tego, na jaką ofertę trafisz. I jak sama widzisz, faktycznie te babeczki są proste w przygotowaniu. Wiem, że wiele mam bardzo chętnie przygotowuję ten deser ze swoimi dzieciakami.
Bo dzieci po prostu uwielbiają dekorować te babeczki świeżymi owocami. Jest to naprawdę bardzo fajne zajęcie dla nich. Więc jeżeli tylko masz dzieci w takim wieku, że możesz je zaangażować do przygotowania takiego deseru, to jak najbardziej zrób to, bo będą zachwycone. Jeżeli jesteś zainteresowana deserami dedykowanymi głównie dzieciom, to zapraszam Cię serdecznie na bloga. Niedawno opublikowałam tam wpis z zestawieniem przepisów stworzonych specjalnie z myślą o dzieciach w różnym wieku, więc koniecznie zajrzyj tam i znajdź kolejne propozycje, które przypadną Ci do gustu. Bezpośredni link do tego wpisu podlinkuję oczywiście w opisie tego odcinka. A jeśli chcesz być na bieżąco z nowymi przepisami i dostawać ode mnie raz w tygodniu wiadomość z najnowszym przepisem, nowościami i promocjami, to koniecznie zapisz się na blogowy newsletter, a przy okazji odbierz też darmowego e-booka, który dostępny jest przy zapisie. Te darmowe e-booki znajdziesz bezpośrednio na blogu w zakładce bezpłatne materiały. Oczywiście również gorąco zachęcam Cię do skorzystania z przepisów i podzielenia się ze mną informacją, czy Ci przepis smakował, jak go przygotowałaś, może udało się nawet zrobić zdjęcie. Co jakiś czas publikuję dzieła moich czytelniczek, więc jeżeli chcesz do nich dołączyć, to jak najbardziej możesz wysłać zdjęcie swojego deseru do mnie na maila, na Instagramie bądź też na Facebooku. No to tyle, smacznego i do usłyszenia.